Siemano ludziska, witajcie w naszym następnym spotkaniu z grą Battlefield 4. Widzę, że nie straciłem moich wszystkich zabawek, więc jedziemy dalej. Przypominam, że próbujemy dobić się do lotniska w Chinach, gdzieś tam, nie wiem gdzie. I otagować lotnisko.
They're in our way.
O, ale shitowy ten pistolet, bez kitu. Tak to sobie możemy do usanej śmierci czekać.
On your signal. Take them down.
Jeden zginął i drugi spieprza. I drugi zginął. I ja ludzie po prostu czekać na to, aż wy to łaskawie zrobicie. O, skrzynka z amunicją, jak się cieszę. I weźmy sobie tutaj coś innego w takim razie. Weźmy sobie jakiś fajny mały karabinek. Tam mam ten zwykły i mam niby wyborowy. Mam ręczny KM, który jest bardzo mocny. Ale ja bym sobie coś małego wziął. O, na przykład takie coś. O, ten jest fajny, podoba mi się. Czy jest tu coś, co mogę podnieść? Nie widzę jak na razie. To co? Otwieramy te drzwiczki. Dzień dobry. Są jakieś doki czy coś? Aha, kanały.
Never thought I'd be this glad to be in a sewer.
Feels good to be out of the storm.
Okej, jest chyba bezpieczniej trochę.
You got the flares packed?
Yeah, don't worry. I got it.
We're packed. What's next?
We need to get topside and confirm the coordinates.
No, no, no. Who asked you? I want to hear from someone I can trust.
Yeah, confirm the coordinates, fire the flare, and get out. We can do this.
No to jest dobry plan. Co jest? Aha, ja mam iść, tak?
How long have you guys worked together?
Super.
Irish and Recker go way back. And Dunn. He was a squad leader. I've been around about a year.
What happened to Dunn?
C took him.
Oh, I'm sorry.
Dobra, nic tu nie widzę.
I didn't know.
Skrzynka!
It's cash, Recker.
No to co? To już mi się chyba nie przyda, no dokładnie. Ale może sobie weźmijmy tak. Tu mamy granatnik, granatnik odłamkowy.
To sobie wezmę tu. Ten jest fajny, tylko nie za bardzo wiem, jak go używać. <laughs> No to nic. No a trudno, nauczę się.
I hear voices.
O, to jest dobre. On cały czas słyszy głosy, on powinien się leczyć. Skoro słyszy głosy.
What do we got? Ground crew and a few shooters.
They're just looking.
No goddammit, naprawdę? Wow, wow, co jest? Ej, on tu strzela koło ciebie, a ty sobie tu stałaś? Co to jest, kpina jakaś? Dobra, pora się pobawić granatem. O, mocna rzecz. O, ale go zajebałem. Jaka masakra, no tu gdzieś koleś strzela we mnie. A wy nic, no co za tępe. No co ty powiesz?
There's an overpass to the main hangar.
To była jakaś kpina przecież. No dobra, a tu mam skrzynkę z amunicją przecież. No dokładnie, kombinuję.
Gdzie ten mój karabin jest? Teraz zeskoczyłem po ammo. Pyk, proszę bardzo, przeładunek. Pyk, komplecik. I jedziemy dalej. Są jakieś migi czy coś? O, nawet nie mogę przesuwać koło tych. O. Do góry?
What do you think, Pac? We're close to one of the main hangars, right?
You're not in fucking charge, Hannah.
What's your problem, Irish?
Come on, guys, across here.
What, you think you can't trust me?
No, biegnij.
Call me a liar? I've done nothing to you.
Exactly, Hannah. You've done nothing for me.
Co jest?
Where I come from, trust is earned.
A, tutaj. Okej. Oh, god damn it. Oh, fuck. Okej. To tu sobie weźmiemy jednak wyborowy w takim razie, jako drugi. Ten. Natomiast zabawkę... O, ale wybór. Boże. A może sobie weźmiemy RPG? Tak po prostu.
We need to engage.
Hold your fire, goddammit. Shit! Light 'em up!
No, czego się spodziewaliście?
Take cover!
Whoa, what the fuck?
Wow, granatami nas tu obrzucają nawet, patrzcie. O, rozwalili mi osłonę. Tak, fajnie. Boom, zdjęty. Patrzcie, elegancko się z tego strzela. Ale zabawa.
Jeszcze jeden. O, zabrakło mi amunicji. To nic, bo się wróciłem po więcej. To nie jest problem. Przy skrzynce z amunicją to ja mogę walczyć. Proszę bardzo. Widzicie, jak pięknie? Boom! Wszystkich rozwalę zaraz za pomocą tego. O, przeżył to. Jak to się stało? Boom, rozwalony. Proszę bardzo. I jeszcze raz. Boom. Proszę bardzo. Pyk. Jeszcze ktoś tam jest. Bum. O, i zabrakło mi ten RPG, Panzerfausta. Boom. O, trajektoria mi się obniżyła troszkę. To nic. Celujemy wyżej. Boom. Jeszcze jeden. Czekajcie, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. O, dostał, ale on gdzieś ucieka, ej. O, bezpośrednie trafienie. Prosto w łepetynę. Czy jeszcze ktoś gdzieś? Tam jeszcze jest jakiś koleś. I właściwie nic więcej nie widzę. Oj, z takiej odległości to nie ma szans nawet. Nie wiem, czy go trafiłem, chyba nie. Oj, gdzie on tam zwiał? Aż pod sam mur. A, to jest chamskie. Gościa z granatnika spróbuję zdjąć. Proszę bardzo. <laughs> Idziemy. Wydaje się, że jest wyczyszczone. Tu, du, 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 du. A, spryciarze.
Freaking full swing! We're so close! Get them before they spread out!
Proszę bardzo, jak ich machnąłem. Tu jest koleś, wow, nawet cela ma. Metraż sobie zwiększyliśmy elegancko. Wszystko według książki. By the book. Wypieprzać, bo ja nie wiem, gdzie gościu strzela. O, granaciwem! What the fuck? Ale numer tylu wykończyliśmy i gościu nas jakimś takim podrzędnym granatem załatwił. Ale żal, ciekawe, gdzie zaczniemy. Oczywiście w czarnej dupie zaczniemy, bo tak, żeby dalej już się nie dało, nie? O kurde. O Boż.
We need to engage.
Hold your fire, goddammit! Light 'em up!
Take cover!
O, dobra, wybuchło tak jak trzeba, chociaż raz. Ups, ups, granat! Zaraz coś tu fajnego wybierzemy. Stingerami będziemy napieprzać? Okej. A drugie sobie może te weźmiemy. A, tak, żeby było śmieszniej. Ej, nie chcę strzelać, Stinger. Ej, nie bądź taki. O, grube.
Keep to the left! Oh, shit!
No, wymienię tą rakietę szybciej. Boom.
Bardzo dobrze, to spokojnie od lewej zaczniemy ich eliminować. Co ten gość nie chce Nie chce zginąć, co za palant. No, dostał prosto na ryja rakietę, więc musiał się poddać. No, bez kitu, a ten przeżył rakietę następny, no nie wierzę. Świetnie. No, nie wierzę, jak to możliwe, że oni to przeżyją? No, ten już nie przeżył, bardzo dobrze, tak trzymać. O, ten też już chyba nie miał prawa tego przeżyć. O, sukinsyny. O, ale pieprznąłem im. Nie wierzę, no ginąć, chamy. Sukinsyny. Nie, no to trzeba zmienić, to jest jakieś niedokładne, no. Co tu jeszcze jest fajnego? Przeciwpancerny. Wyrzutnia. To sobie weźmiemy. A tu sobie zmień. A to jeszcze jest to. Aha, to są ziemia powietrze, dobra. Dobrze. Wow, mnie tu dorwał. No, nie wierzę. Wow. Przeładuj to ładnie. Co to ma tylko jeden strzał? O Jezu, jak to leci gdzieś tam daleko. Pytę, no, ginżesz. Sorry, ale to naprawdę fajna zabawa.
Aha. Szczególnie jak się ma amunicję koło siebie, no to jest po prostu tak głupie i proste. Nie, no dobra. Okej. Nie, no idziemy już, dobra. Nie ma co. Nie będziemy się z nim bawić nieskończenie długo, nie? Załadowałeś? Dobrze. O, trafiony. Super. No tego chyba nie trafię tak po prostu.
Reinforcements! Breaking fall sweat! We're so close! Get them before they spread out! In position. Light them up! Come on! Keep moving! Don't get caught behind the plane!
No bez kitu, przecież machnąłem ich z bazuki, nie?
Come on, there's contact!
Wow. Przeżyli? Jak to robicie? No, nareszcie, pięknie. No bez kitu, no, napieprzam gościa, on żyje i nic mu się nie dzieje w ogóle. Wow, ale coś pieprznęło. Wow, to jest bardziej celne niż ten. To jakiś koleś biegnie. O ja to co i co, sam będę stał, tak? Dzięki. O, tam jest ten snajper, wow. Ha! Zdjąłem go! Wow, tam jest drugi. U góry. Teraz go widzę.
No nie wiem, czy jest tak do zdjęcia. Cholera. Dobra, zdjąłem go. No, tylko że gdzieś ty polas? To jest ten jeden jeszcze został tylko? No, tak myślałem.
Down, Wrecker! Heads up! I'm engaging! Keep your head down.
No, napieprzać w niego, bo ja już nie mam czym.
Good to go, Wrecker!
Świetnie. O, granat! Granat! Granat, granat, granat! O, gdzie ja mam uciec? Jaka masakra, no. Ja muszę w ogóle do gościa dobiec. Zabrać mu broń. A to mój. O! No! Ja pierdzielę. Coś leży, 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 jest. No podnoś to. Dobra, no wstępnie może być, mogło być gorzej. Okej, chociaż tyle, że ma jakiś, nie wiem, cokolwiek, co strzela, tak? Jesus, przedostanie się przez ten hangar to była męczarnia.
Sukinsyn jeszcze żyje. Wszyscy? Nie wierzę po prostu.
Open the gate, Recker.
Ile ja się tu namęczyłem. Ile ja się tu namęczyłem w tym zasranym hangarze. Masakra. O Boże. Dobra, otwieramy te drzwi.
There's the exit! Get in the car!
They're taking off!
You ready, Pac?
I gotta fire the flare now!
Why the fuck are you driving?
A wiesz, no bo tak bywa, nie?
Pound them to a pulp, Garrison! Go, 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 go!
Hannah, start the fucking car. What are you trying to do, sabotage?
O...
Again!
Come on.
Ej.
The fuck are you doing?
Here they come!
Odpalaj to!
Drive! Get ready, Recker!
O, o.
Give them all you got, Reck!
Dobra, pieprzyć ich. O, szlag. What the fuck?
Left, left, left!
No więc właśnie.
Keep driving.
Szlag.
Get the fuck out of here.
Ale ucieczka.
Jesus! Watch it!
No super, prawie się udało uciec. Prawie się udało. Zawsze coś.
Pac. Wake up, goddammit! Pac!
No nie wierzę.
Don't you fucking do this!
Pak. No ale Pak był takim fajnym dosyć gościem, nie?
Come on, damn it!
快过来！他们在这儿，我抓到他们了。
The fuck? You fucking...
Co do kurwy nędzy? No nie wierzę, sprzedała nas jednak. Co za menda.
不要管他，他已经死了。带走这个。Sorry, Recker. Couldn't be any other way.
O, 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 nie, kurwa. Dzięki. Dzięki, po prostu zajebiście. Zajebiście, dziękuję bardzo. Ojejku, jejku, jejku. Dobra, słuchajcie. No.
Tak, definitywnie.
22 Marines were killed in the assault. There's not enough resources to care for all of our wounded.
Chang control waters may be behind us, Doctor, but this ain't over. We need everyone alive and combat ready.
And Tombstone, sir? They're not among the dead.
Ah, fuck. All right. Okay. What else?
I mean, if they are captured, what are the chances they're going to come back?
Well, shit. I mean, if it's Chang who's got them, I don't think we'll ever see him again.
Dobra, słuchajcie, dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Siemanko!
Siema, tu Angus, właśnie oglądałeś mój film, dzięki wielkie. Także zostaw po sobie łapkę w górę oraz jakiegoś fajnego komenta, na przykład fajny film. Dzięki, do zobaczenia w następnym, trzymaj.